No to czas zajrzeć, szanowni państwo, troszeczkę za kulisy, bo to, o czym się cieszymy, między innymi tutaj na tym cieszyńskim rynku, oczywiście robi wrażenie, ale samo z siebie się to nie wzięło. No i ze mną pan Bartłomiej Cholewa, marketing manager firmy LAKMA. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Dobra, to teraz taki eksperyment, oglądamy się za siebie, zapraszam. I jak pan na pewno doskonale zna ten cieszyński rynek.
Zgadza się, urodziłem się w Cieszynie, jestem cieszyniakiem, jak to się mówi po naszemu, jestem Stella.
No właśnie, i teraz widzimy tutaj kilkaset ton piasku, trybuny, siatkówkę plażową. Jak pan na coś takiego reaguje?
A bardzo optymistycznie, Cieszyn, piękne miasto, piękny rynek i starówka. Bardzo fajnie, że można tego typu imprezy tutaj organizować i tym bardziej fajnie, że jest to impreza, która już kilka lat z rzędu cieszy się bardzo dużym powodzeniem.
W pana ocenie to jest takie karkołomne przedsięwzięcie, czy raczej wydobywanie ukrytego potencjału z dobrze znanych miejsc?
A ja myślę, że wydobywanie potencjału jednak, tak? Cieszyniacy dobrze to przyjmują, nie tylko tutaj ci nasi z Cieszyna, ale również z czeskiego Cieszyna. Często można spotkać głosy brzmiące w języku czeskim. Tym bardziej to miło, bo widać, że tam w karcie turnieju są również zawodniczki z Czech bardzo dobre.
No dobrze, to tak trochę przewrotnie zapytam, bo widać po panu, że o zdrowie, o siebie pan dba, ale jakoś tak bez wielkiego rozrzewnienia na ten piasek pan patrzył. Siatkówka plażowa zdarza się pograć, czy jednak nie?
Tylko w telewizji.
Tylko w telewizji. To jakie sporty?
Wcześniej to koszykówka, tak? Później trochę squash, trochę tam jakieś sporty fitnessowe takie. I na tym na razie kończę, bo troszeczkę no, praca angażująca, rodzina, dzieci. Oczywiście każdy szuka swoich wymówek, ja chyba też w tej chwili, bo zawsze znajdzie się trochę czas na sport. Powinno się znaleźć troszkę czasu, ale na razie to tak bardziej sporty fitnessowe.
Zastanawiam się, jak państwo zareagowali na propozycję wzięcia udziału w takim procederze, można troszeczkę powiedzieć, jak Plaża Open, bo słyszymy, że tak, siatkówka plażowa to być może nie jest pana pierwszy wybór, a tu przychodzi taki zakręcony Marcin Strządała i próbuje proponować właśnie wejście w coś takiego. Jaka reakcja?
Odkąd tylko dostałem takie zaproszenie drogą mailową, tak, taką ofertę sponsorską, powiem uczciwie, że momentalnie trochę serducho zaczęło szybciej bić, bo bardzo długo jakby czekałem na tego typu propozycje. Czekałem ja w sensie jako osoba, która reprezentuje firmę LAKMA, ponieważ my jako Producent chemii budowlanej i gospodarczej od ponad 35 lat. Firma, która wywodzi się z Cieszyna, bardzo chcieliśmy zaistnieć tutaj dla nas, dla cieszyniaków, no i troszeczkę pokazać się szerszej grupie publiczności i zasponsorować po prostu tego typu imprezy. Jest nam bardzo miło, jesteśmy z tego dumni, wdzięczni za taką możliwość.
Czyli taki typowy win-win układ.
Win-win. I mam nadzieję, wierzę w to, że w kolejnych latach, jeżeli Plaża Open się odbędzie, a zakładam, że się odbędzie, również chcielibyśmy być w tym samym miejscu.
No to dobrze, to teraz trudne pytanie. Jak połączyć, jak skojarzyć chemię budowlaną, gospodarczą ze sportem? To trudne to wyzwanie?
Ha! To trudne pytanie, to wyzwanie. Ja myślę, że bardziej z punktu widzenia sponsoringu, bardziej z punktu widzenia rozpoznawalności marki, bo tutaj takiego bezpośredniego przełożenia chemii budowlanej na sport, no ciężko raczej szukać, tak?
No ale mam wrażenie, że gdyby ten piasek pomieszać z waszymi wyrobami, to by stwardniał.
O, ja myślę, że jakby pomieszać z cementem troszeczkę różnej innej chemii, to byłby bardzo dobry klej do systemu ociepleń, do przyklejenia styropianu.
Czyli już wiemy, co się z tym piaskiem może wydarzyć po turnieju.
Na przykład. A może. Chociaż nie, tam jest duża selekcja, tu tak, żeby ktoś nie zrozumiał tego wprost dosłownie.
<laughs> Oczywiście. No właśnie, bo zdaje się, że firmy o takiej reputacji jak LAKMA to jednak muszą dbać o każdy detal, nawet w takiej luźnej rozmowie, jak odbywamy, prawda? Pozycja zobowiązuje.
Oj, pozycja zobowiązuje, a w produkcji chemii budowlanej to każdy detal, każdy szczegół i kontrola jakości jest na pierwszym miejscu.
No bo dobrze, ja jestem laikiem, jeżeli chodzi o tę branżę, ale sobie po prostu wyobrażam w ten sposób. Jeżeli coś by u was nie zagrało, no to dom nie stanie. Tak to wygląda mniej więcej?
Może nie do końca. Jeżeli coś by nie zagrało, bo my jesteśmy producentem chemii budowlanej, czyli takich bardziej wykończeniowych materiałów jak farby, silikony, tynki, impregnaty, to może coś, jeżeli coś nie zagra, ale robimy wszystko, żeby zawsze zagrało, tak? To, co się może wydarzyć, może być krótsza trwałość powłoki na przykład, albo jakieś odspojenia niechciane, tak? Ale tutaj nad tym właśnie pracuje laboratorium i kontrola jakości i cały dział R&D, żeby takich sytuacji nie było i w zasadzie nie ma.
Mam wrażenie, że branża, którą reprezentujecie, jest na tyle dynamiczna, że nie można poprzestawać na jakichś wypracowanych schematach, cały czas trzeba się rozwijać.
Oj, cały czas trzeba się rozwijać. Każdy, kto zostaje w miejscu, ten tak naprawdę cofa się, więc co roku wdrażamy od kilku do kilkunastu nowych produktów, często bardzo innowacyjnych, często pionierskich, a często po prostu nie ma co ukrywać, podpatrujemy, co też robi konkurencja, każdy tak robi, ale przede wszystkim szukamy i słuchamy głosów klientów, tak, zarówno tych indywidualnych, jak i firm wykonawczych.
I to jest właśnie ten klucz, żeby trafić do tych pokładów zaufania u klientów?
Dokładnie tak.
No to właśnie, szanowni państwo, nie ma wątpliwości, że skoro nawet się nie znamy, jak ja, na chemii budowlanej, no to chyba firma LAKMA zasługuje na najwyższe zaufanie przede wszystkim, no bo wystarczy się rozejrzeć. Skoro taki partner czuwa nad tym, by plaża Open wyglądała w Cieszynie tak, jak wygląda, no to czyż nie jest godny zaufania? Na pewno jest.